Dzień dobry, z tej strony Adrian Szpakowski. Dzisiaj zaprezentuję Państwu trzydrzwiowego Mini Coopera S z 2020 roku. Zapraszam. Wersja Cooper S, czyli pod maską mamy silnik benzynowy o pojemności 2 litrów, 192 konie mechaniczne, automatyczna skrzynia biegów oraz napęd na przednią oś. Samochód jest w kolorze szarym, a kod lakieru to B71 Moonwalk Grey. Samochód wyposażony jest w czujniki parkowania z przodu i z tyłu, reflektory w technologii LED, czarne pasy na masce, lusterka ze wzorem flagi brytyjskiej, czarne aluminiowe felgi w rozmiarze 17 cali, czarny dach, wewnątrz fotele sportowe, czarne skórzane, sportowa kierownica John Cooper Works. Przebieg samochodu to 21 851 km. Tempomat, łopatki zmiany biegów, w związku z czym mamy tutaj sportową wersję skrzyni. Komputer pokładowy z nawigacją. Klimatyzacja w samochodzie jest automatyczna, dwustrefowa. Ponadto fotele z przodu są podgrzewane. Komputerem pokładowym sterujemy albo przy pomocy pokrętła, albo poprzez dotyk. Widok zza kierownicy. Z tyłu mamy dwie pary mocowań fotelików dziecięcych Isofix oraz cup holder na napój. A tak przedstawia się przestrzeń bagażowa w trzydrzwiowym Mini Cooperze S. Pełną specyfikację samochodu znajdą Państwo w ogłoszeniu, do którego linku dostępnimy w opisie filmu. Jeżeli zainteresował Państwa ten samochód, to oczywiście zapraszam do odwiedzenia naszego salonu na ulicy Czerniakowskiej 47 w Warszawie, odwiedzenia naszej strony internetowej lub kontaktu telefonicznego. W naszej ofercie mamy stale około 200 samochodów używanych marek BMW i Mini. Dziękuję i do zobaczenia.